Dzisiaj chciałem Wam pokazać rewelacyjnie utrzymany egzemplarz Audi Q pięć. Na co warto zwrócić uwagę, jest to wersja z napędem Quattro, z silnikiem benzynowym pojemności dwóch litrów w wersji S-Line, dwieście koni i manualna skrzynia biegów, która potrafi bardzo mocno ogri-, ograniczyć koszty eksploatacji takiego pojazdu, no po prostu w razie czego jest tańsza naprawie, w naprawie, jeżeli by się miała zepsuć. Na silnik oraz na skrzynię biegów oczywiście standardowo udzielamy gwarancji półrocznej z limitem pięciu tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o wygląd wizualny, myślę, że spokojnie można powiedzieć, że auto jest w bardzo dobrym stanie, prezentuje się ładnie, jest bardzo fajnie wyposażone i myślę, że tutaj mimo wieku ten samochód naprawdę jeszcze może się podobać i moim zdaniem naprawdę rewelacyjnie wygląda. Wewnątrz również sporo dodatków S-Line, fotele w bardzo ładnym stanie, właśnie S-Line'owe, kierownica skórzana, wielofunkcyjna. Mamy również rozbudowany system multimedialny, mamy automatyczną klimatyzację. No, tych dodatków tutaj jest sporo, wszystkie postaram się w treści ogłoszenia Wam zamieścić. Ogólnie stan wnętrza oceniam na bardzo dobry. Na chwilę obecną samochód przejechał dwieście osiem tysięcy kilometrów i w certyfikacie tego pojazdu znajdziecie pełną historię, jaką udało nam się znaleźć na temat tego auta. Sporo miejsca z tyłu, jeżeli ktoś suwa, szuka suwa, który jest, y, no nie za duży, bo wiadomo, że to nie jest Q siedem, nie jest to jakiś ogromny samochód, ale jest podwyższony, ma sporo miejsca, jest bezpieczniejszy, ma duży dosyć bagażnik, e, więc myślę, że może być to naprawdę fajne, e, rozwiązanie. Bardzo chętnie również pomożemy w uzyskaniu finansowania na taki samochód za pomocą kredytu. Można nawet tego samego dnia już autem bezpośrednio od nas z finansowaniem wyjechać. Napęd Quattro i dwieście koni mechanicznych naprawdę daje radę w tym samochodzie. Spalanie również jak najbardziej do przyjęcia, około ośmiu litrów idzie osiągnąć na trasie, bliżej dziewięciu po mieście, więc myślę, że jak na takie gabaryty, takie osiągi jest to całkiem przyzwoity wynik. Pamiętajcie, że skupujemy również samochody na terenie całej Polski. Za gotówkę wystarczy wyś-, wypełnić formularz na naszej stronie. Możecie w ten sposób również pozostawić auto w rozliczeniu za ten bądź inny samochód z naszej oferty. Jeżeli nie chcecie po prostu się bawić sami ze sprzedażą tego samo-, swojego samochodu, podobnie jak poprzedni właściciel tego Audi, chcecie samochód sprzedać szybko, bez zbędnych spotkań, bez dziesiątek rozmów telefonicznych, to po prostu dzwonicie do nas, wypełniacie formularz, przyjeżdżamy, zabieramy samochód i płacimy od ręki. Do zobaczenia na oględzinach oraz jeździe próbnej tym Audi.